With the jailer defeated, we must now turn our attention to healing the wounds he inflicted upon the Shadowlands. The proces zaczyna się na Sylvanas Windrunner, oczywiście. <laughs> Though she proved instrumental to our victory, the terrible atrocities she committed have been neither forgotten nor forgiven. O, widzicie? Widzicie? I tu jest, i bardzo dobrze, że to jest tak powiedziane. To jest właśnie to, co ja przed miesiącami mówiłem, że mam nadzieję, że oni właśnie w tę stronę bardziej pójdą, że Sylvanas nam faktycznie gdzieś tam pomoże, ale to nie jest tak, że my jej teraz wybaczamy, że jest wszystko okej. Okej, to jest dobry start, podoba mi się. She is to face the new Arbiter's judgment. Aha, Pelagos ją będzie sądził, okej. Uther awaits you in Ring of Fates. Dobra, no dobra, stary, ty, no dobra.
Be warned, their words will be harsh.
O, no, o! They words.
I expect no less.
O nie! O nie! Sylvanas, uważaj, będą do ciebie niemiło mówić. <laughs> Okej, Word of Sylvanas spread through Shadowlands. Okej, Word of Sylvanas arrival. Many wish to see her pay for her crimes. <laughs> Jaka to jest w ogóle, to jest festiwal cały zrobiony z okazji ukarania Sylvanas. Wow. Blizzard wie, czego gracze chcą jednak. Arbiter awaits us, though few are allowed within the Crucible, severe hell from Azeroth have been granted permission to bear witness. <laughs> Kurde. Yet we are far from the only ones affected by all carnage Sylvanas has wrought. No ta, no, her actions have brought suffering, the screaming back at the banshees she passes. Dobra, dobra, dobra.
Come, let us be on our way.
No dobra. A co, ty mnie polecisz tam?
You defiled our sacred groves.
O, teraz ją disują. Patrzcie, patrzcie to. To jest
Torment is all you deserve.
Walk of Shame jest teraz Sylvanas. Patrzcie, jak ją wyzywają. Patrzcie, aż muszą stać te gardy, żeby tłumów nie przepuścić.
Your sins are beyond measure!
How many souls have you doomed?
Too many. Że tak nawiążę. Ale takie dziury są, powiem szczerze, w tej barykadzie. Bo
We trusted you! You betrayed us all!
Orc Soul to powiedział. Aha, dobra, to jest jakiś hordziak. Ja zakładam, że ten ork mógł na przykład zginąć w bitwie o Lordaeron.
My home, my family, all burned to ashes.
To była dusza nocnego elfa. No to chyba to jest, to mówi samo za siebie. Dobra, idziemy. Ja nie wiem, ja się tak trochę czuję, jak ja bym eskortował tę Sylvanas. Nie chcę. No ale dobra, dobra.
Is it justice they seek, or vengeance?
O Jezu, ten znowu zaczyna z tym.
Anger and pain make it difficult to tell the difference.
Właśnie, powinni byli w nią rzucać jabłkami, jak w prologu DK, bez kitu. Okej. Okej, eskortowałem Sylvanas. Nic się nie stało na szczęście. Secret Service Nightbornowe było, jakby spełniło swoją rolę.
Speak, mortal.
Okej, take me to the Crucible. No i co? To co?
The flow of souls into the Maw has ended.
Fajerwerki.
The Covenants and the Shadowlands have been restored. Only one task remains.
Mhm. No dobra. Dobra, Pelagos, rób swoje.
I am honored to serve.
The time has come. Okej, tu chyba będzie cinematic. Coś, to będzie cinematic. Let this bring the dark saga. O matko, tylko nie to słowo, tylko nie S-word, tylko nie saga. Już mam flashbacki po prostu. Sylvanas Windrunner to a close and herald new dawn for the Shadowlands. Dobra.
Thank you. Let us begin.
Dawaj.
Sylvanas Windrunner, the time for your judgment is at hand.
O.
There can be no true justice without compassion.
Dobra,
And I can see your deeds bear the mark of the jailer's influence.
Nie może być sprawiedliwości bez współczucia.
An influence we failed to contain.
The jailer did not control me. My actions were mine alone, and I accept their consequences.
Okej, mi się to podoba.
Then you know in your heart to whom you must answer.
Nie wiem, czemu ludzie mówili, że było inaczej, ale...
I submit to the judgment of Tyrande Whisperwind.
A to ten voice line ja słyszałem już wcześniej. Okej.
Entrusting justice to your most fervent adversary. Are there any gathered here who object to this fate?
Objection, your honor. A patrzcie, patrzcie, ja do nich chciałem coś powiedzieć, ale się ten, okej.
So be it.
O, idzie jej.
What game do you play now, Banshee?
Myślałem, że będzie Will Smith odegrany tu.
The Sylvanas I hunted would never submit to the blade of her enemy.
Death would be a merciful end, Tyrande. And I do not expect your mercy.
Your newfound remorse might be genuine, but it can never erase all you have done. There will be no peace for you, Windrunner, until there is peace for the souls of your victims.
Dobrze, że nie poszli tam w takie klimaty wybaczane i w ogóle, że teraz jest wszystko okej.
The prisoner is in my charge now. Bring her.
A przysiągłem, że jak słyszałem jakiś dialog z Peteru jakiś miesiąc temu, właśnie ten, to tam inaczej się to potoczyło. Oni zmienili?
Greetings, my friend.
No chyba, że ustalanie całej historii na podstawie dialogu z Peteru nie jest dobrym pomysłem. To też tak sobie zaczynam myśleć. How could I possibly pass judgment to Tyrande's satisfaction? I tego were... Okay, her people were the most wronged. No dobra, niech ci będzie.
The Shadowlands are in your debt.
When I became the new arbiter, I vowed to myself that I will listen to those around me. Okay, take their counsel. No tak. I have inkling that Sylvanas intent. Okej, on ma przeczucie, co Tyrande chce zrobić Sylvanas. Her fury is tempered by wisdom. Okej, jej furia jest temperowana przez jej mądrość i on ufa jej decyzji.
Thank you. True justice brings both punishment and renewal.
I don't know. Znaczy, jak na moje, jeśli ja bym był Pelagosem, to ja bym przede wszystkim zrobił taki proces, który by miał miejsce w Pandarii.
I trust in Tyrande to achieve both.
Wydaje mi się, że to by najbardziej pasowało. A, tu jest, dobra, znalazłem.
I never miss a shot.
To co, tu będzie cinematic?
I know, sisters, but judgment comes.
Nie, jest cutscenka.
Below lies the Maw, an unjust fate to which you doomed so many.
To jest prawda. No dobra, to tutaj to akurat chyba wiem, co się stanie, bo to już to widzieliśmy takie.
And it will be there that your penance begins.
Okej.
Every soul lost in its depths, betrayed or condemned, you shall find and send forth to the Arbiter, to be judged with the compassion all souls deserve.
Fajne, podoba mi się to.
You will toil there, under Dorotha's watchful eye, scouring every darkened reach, until the final soul is free, and you are all that remains.
O! O kurde, dobra jest taka scenka.
This is how you shall bring renewal to your victims and my people.
However long it takes, it shall be done.
Undo Falador, old friend. Watch her well.
Ale oni fajne te cutscenki zaczęli robić, kurde. To się od razu tak 1000 razy lepiej ogląda. Patrzcie, i mina Allerii i tej, o kurde, fajne, i Valiry.
Ale oni dobre te scenki zaczynają robić, kurde. Vereesa, sorry. Ta. Ej, to był, czyli generalnie Sylvanas jest skazana faktycznie na grindowanie daily questa w demo, na zbieranie dusz, dopóki nie zbierze wszystkich dusz, jakie wysłała do demo. Faktycznie na to zaczyna wychodzić. I fajne to jest, że moim zdaniem to jest spoko. Generalnie moim zdaniem taki scenariusz z Sylvanas to jest jedna z lepszych rzeczy, na które mogliśmy liczyć aktualnie. Justice for Teldrassil, peace for the Kaldorei. Okej.
The Banshee's penance will save countless lost souls. A fate that would not have come to pass had I slain her in Ardenweald. Perhaps that is why Mother Moon stayed my hand.
Okej.
The Horde inflicted a grievous wound upon my people. You may never earn my trust, but you have my thanks for setting things right.
O, to powiedziałbym mi co innego, gdybym był aluchem. Proste. Okej. Ale mam tu jeszcze jeden dialog w ogóle z Vereesą. After witnessing Sylvanas' deeds during the war, I feared the last of sister was gone forever, but when I heard what transpired in Shadowlands, had come to see for myself. Understand if you thought me a fool for having hope, but I lost so many a lot. There is a chance of the Sylvanas and I refuse to give up on her. Okej, to pewnie będzie teraz rozmowa Allerii i tej, i Vereesy.
Aldiel Shala. For so long there had been little more than hatred and malice in our sister's eyes.
Nawet leci ta Highborn muzyka.
To at last see a glimmer of the Sylvanas we knew.
I had ceased hoping for such a thing. I am pleased we had a chance to speak with her, Vereesa.
I only wish we'd had more time.
As do I. But if she stays true to her word and sees this obligation through, perhaps one day we will.
It will never be like it was before. The pain she inflicted upon the Kaldorei, upon the world. How could she ever answer for it?
I'm not certain she can. But if her penance brings any measure of peace to those she wronged, at least it is a start.
O właśnie, no.
You're right, Lady Sun. Our family has endured so much darkness. We must find a way to cling to hope.
Yes, little Moon. Mother. Father. Lirith. They are only memories. We thought our sister was as well. But now, we shall see.
Fajne. No okej, to tyle. A to...
Highborn, no chciałem powiedzieć, że to jest ta muzyka, no Jezus, jak to się tam nazywało, no tam, no to jest ta muzyka Sylvanas, znaczy to jest iteracja muzyki Sylvanas, Jezus, jak to się nazywało? Lament of the Highborn, tak to się chyba nazywało, tak. Czy tam, czy Ban? Nie wiem, już nie pamiętam, jak się dokładnie nazywało. No ale to jest ta jakby wersja za Eversong Woods, no nieważne, no wiadomo, o co chodzi. Fajne to było. <laughs> A śmieszne, bo śmieszne jest to, że ja oczekiwałem czegoś naprawdę fajnego od zakończenia Shadowlands, to znaczy pokonania Jailera, i dostałem straszne rozczarowanie i nie miałem jednocześnie absolutnie żadnych pozytywnych oczekiwań za bardzo, no tam może bez przesady, że żadnych, no ale no generalnie nie nastawiałem się na coś super, jakby chodzi o zakończenie Sylvanas, a naprawdę mi się podoba. Naprawdę muszę powiedzieć, że mi się podoba. Jakby z opcji, które nam pozostały już w tym momencie, naprawdę uważam, że to jest spoko opcja. Bardzo się cieszę, że nie wróciła z nami na Azeroth i generalnie, no bo <laughs> umówmy się, to jest pewna ewidentna jakby sytuacja. Oni włożyli Sylvanas teraz do zamrażarki <laughs> w demo i ona przez parę lat będzie te dusze, że tak powiem, zdobywa i jakby w tym momencie można powiedzieć, dobra, Sylvanas narracyjnie teraz znika na jakiś czas tam z fabuły WoWa, żeby tam za jakiś czas dopiero tam wrócić, <laughs> jak już tam skończy sprzątać, nie? <laughs> Ale nie wiem, spoko, naprawdę. Naprawdę, ja jestem pozytywnie zaskoczony. Zwłaszcza, że właśnie... Nie, naprawdę, spodziewałem się czegoś innego. Naprawdę fajnie, fajnie, fajnie. A wam się podoba? Ile na 10 dajecie temu? Kurde, no skala na 10 to jest ciężka skala. O inaczej, tak lub nie. Podoba się lub nie. Ogólnie rzecz biorąc. No, o, kurde. No, to nie jest, no, super, to widzę, że nie jestem sam. No, nie, naprawdę, naprawdę mi się to podoba. No, ale tak w ogóle to, jak tak, że tak powiem, starałem się sobie nie spoilerować, ale, że tak powiem, jak mimowolnie, że tak powiem, słuchałem takich pierwszych reakcji, to mam wrażenie, że nie jestem jedyny, który jest pozytywnie zaskoczony. POV opowiada żart o płonącym drzewie. <laughs> To te, no, Dark Iron Dwarfy mają ten, w swoich dialogach z Silly, z żartów, mają o płonącym drzewie i tam jest takie, oh, too soon? <laughs> To mi się teraz skojarzy. <laughs> Dobra. A w książce są jakieś fragmenty, które mówią o tym, że Anduin będzie pomagać Sylvanas, chyba jakieś questy Sylwiowe będą w domu. A to ciekawe. Ej, ale nie, poważnie, ja mówię, moim zdaniem to brzmi naprawdę ciekawie. Jeszcze Anduin to jest naprawdę niesamowite. Sylvanas zaczyna być dla mnie ciekawą postacią. <laughs> Niesamowite. Aleksandros i Bolvar. A są, faktycznie. A, dobra, widzę, widzę.
Znaczy to nie jest Aleksandros, tylko jest Darion, ale no są w każdym razie, więc.
For us there is no
No dobra.
There is much to be done.
peace, no rest.
As I sat for years upon the frozen throne, I felt a malevolent shadow upon my mind. I did not realize it was the jailer i tak dalej. It took all of my resolve to resist i tak dalej. No way of knowing how many. Okay. I have no way of knowing how many of my actions furthered Icecrown Citadel's true purpose. O której nadal nie wiemy niestety za dużo. This is what's most insidious about him. Even after Jailer's defeat, I doubt he sought within each of us lives on. No okej, no to ale ciekawe, kiedy się dowiemy <laughs> generalnie tego, o czym Bolvar mówi. No ale dobra. Co macie mi do powiedzenia?
I fear darker days. Without the helm of domination to control them, the Scourge roams leaderless.
O!
Nothing remains to temper their aggression.
Tak.
Indeed. The mightiest among them already vie for supremacy, like vicious warlords in the wake of their king's death.
Plaga lata. Pazerów. Okej. Okej.
We cannot allow any of them to seize command and unite their forces. The Ebon Blade must remain vigilant.
And so we shall. Though Azeroth may never truly be rid of the Scourge, we will keep them in check.
Okej.
You have my word.
No dobra.
Icecrown Citadel remains a seat of dark power. We must not let it fall into enemy hands. Perhaps I should return to...
No, Bolvar. Let the frozen throne sit vacant. The Knights of the Ebon Blade will safeguard the Citadel in your stead.
O matko święta.
Taelia needs her father.
O matko, to co, ktoś jeszcze kiedyś usiądzie chyba <laughs> na tym tronie znowu.
Darion. Thank you. Strange, is it not?
<laughs> O cholera, tu jest taki hint trochę.
We both lived lives of service, and even after facing death itself, we still feel compelled to serve others.
Sometimes the greatest act of service is to be present for those who need us. Until we meet again, High Lord.
No tak, no dajcie Bolvarowi już się zająć córką. Pojedźcie na jakieś tam. Weźcie, pojedźcie na jakiś tam, na Dragon Isle sobie wyjedźcie. Podobno last minute loty są teraz i sobie tam spędźcie trochę czasu. Zasłużyłeś, Bolvar, po tym dodatku. Darion nowym Lich Kingiem? Chyba, znaczy, chyba, nie wiem. Nie, chyba na razie chyba po prostu nie będzie Lich Kinga i po prostu będzie się tę plagę tam zwalczać. I to generalnie taka scenka była też zahintowaniem tego, że, bo my wiemy, nie, że w 9.2.5 będą pewne, że tak powiem, historie tam związane właśnie z tą plagą tam ruszającą się po Azeroth i to będzie, no chyba mogę powiedzieć, to chyba nie jest spoiler jakiś, że będzie quest chain związany z tym, żeby Blood Elfy zdobyły transmog weaponów do swojego heritage setu.
Właśnie tam w Ghostlandsach, to jest to, co czytaliśmy tam tydzień temu. No i tam będzie właśnie o tej pladze, co się tam, że tak powiem, panoszy po Azeroth. No okej. Faktycznie, i jeszcze tutaj w ogóle Genn ma coś do powiedzenia. W ogóle Genn tu jest! Okej, dobra, ej, ej, ej.
Beauty of ever sorrow endures.
Wow, dobra, po kolei. Zacznijmy od was. Sin'dorei are no strangers to suffering and tragedy. I see my people massacred i tak dalej. Wiadomo, when Silvermoon at last rejoined the world, was Sylvanas who extended her hand and welcomed us into the Horde. To prawda, to są wydarzenia pomiędzy Warcraftem 3 a World of Warcraft. A właściwie tam, jak wychodził World of Warcraft. Those days are long behind us now. A, no to lor'themar nie wie, że jest Classic Season of Mastery, sobie można tam to odegrać. The devastation and loss upon Azeroth is incalculable. The knowledge that I stood by while to still haunts me. Okej, co macie mi do pytań?
Silvermoon will know prosperity again. Well met, King Greymane.
Regent Lord?
I hope the fate of Sylvanas Windrunner brings the Alliance some measure of peace.
Peace. You stand in the Shadowlands, Regent Lord. Ask the dead she sent here whether they feel peace. As for me, that's something I will never know.
Wow, ale burn. Genn ma gadane jednak.
Not while the monster who killed my son still endures.
I understand. My people are haunted by the deeds of monsters as well.
Czyli Genn jej nie wybaczył.
And what of you? Are you hoping that the Ranger General you served comes back from the Maw, or would you prefer having your war chief again?
Również.
I spent most of my life alongside the Windrunner family. Sylvanas was my hero. And my friend. But the banshee who nearly led the Horde to ruin was neither.
Then you shouldn't have followed her commands. Good day, Regent Lord.
Good day, King Greymane.
Ale sassy. Ale Greymane go po prostu zbył. Ale za jakieś... Kurde, fajne są te dialogi. Naprawdę fajne, jakieś to... Kurczę, naprawdę, każdy z tych, Stay a While and Listen dialogów z tego, że tak powiem, epilogu naprawdę mi się podobają. Fajne są. To jest naprawdę fajne, kurde. Okej, to miał Sylwa... No i Genn... O, jeszcze w ogóle z Pelagosem mogę pogadać. Genn nie odpuścił Sylwana, tak jakbyście się zastanawiali. Jeszcze Pelagos ma coś do powiedzenia, czekajcie.
Go in peace. When my service to the Kyrian began, and I first learned of the Maw, the knowledge filled me with sorrow.
Strasznie dużo tego jest w ogóle. Aha, to tam Pelagos się będzie ten...
A mortal life is so incredibly brief. I questioned whether any actions taken within that span of time could truly be worthy of eternal torment.
<laughs>
I confess that as an aspirant, I did not think of such things, only of duty. It was not until I witnessed Uther's plight that I recognized the injustice of the Maw.
Sorry, Pelagos nadal cię nie kupuje.
Never again will a mortal soul be sent to its depths. All deserve a chance at redemption.
Recent events have shown us that a single mortal soul, in fact, every mortal soul, can alter the course of eternity.
Okej. To co? To co, czy to jest hint na to, że oni będą zmieniać ten mechanizm Shadowlandsów?
Indeed. For good or for ill. In the end, it was mortals and their decisions that shaped the fate of the Shadowlands.
Oni w ogóle są w stanie to zrobić?
As Arbiter, I will take that lesson to heart. Every soul will be treated with compassion and will be given a voice in which afterlife awaits them.
Aha, dobra, to mi się wydaje, że tutaj chodzi o to, że od teraz jak dusza będzie szła do arbitra, którym jest Pelagos, to nie będzie tak, że Pelagos po prostu będzie od razu sobie rozstrzygał, gdzie ta dusza idzie, tylko będzie cały proces, normalnie będą od Kyrianów będą pewnie powoływani, nie, od Wentyrów pewnie będą powoływani, wiecie, obrońcy z urzędu i tak dalej.
How may I serve you?
Nie, to kurde, przecież to cały znowu dodatek będzie można, cały serial będzie można w tych obrębach zrobić. Better Call Theotar. <laughs> Widzę to, okej. Co Baine ma do powiedzenia <laughs> na temat tego wszystkiego? A faktycznie, patrzcie.
Spirits watch over you.
Bo ja myślałem, że to jest jeden. Ja myślałem, że te wszystkie tymki to jest na jeden. A to ja pierdzielę, ile to jest tych dialogów? Ładnie się postarali. Sylvanas had been imprisoned and tortured for defying her. No właśnie, przecież Sylvanas go tam aresztowała i w ogóle. For a time I hated her, but hatred is a poison i tak dalej. It is right that Sylvanas faces justice for all she done, but the guild must stand before those who have wronged and answer their crimes. Okej.
We are stronger together.
To think we now stand on the other side of the veil, that those we lost await us here among these countless afterlives. Is there anyone you would seek out, Baine? For one last conversation before you return to the land of the living?
No need to spare my feelings, Lor'themar.
A, czyli nie mogą sobie chillować w Shadowlandsach, tak?
You are asking if I wish to find my father. The truth is, I do not need to.
Na przykład.
His spirit is always with me, wherever I go, whatever I do. Guiding me just as his ancestors guided him.
No, Baine to nie jest to, co mówi lore, no przykro mi.
And what of you? Is there someone you would visit, given this chance?
Prince Kael'thas.
Ło! Kael'thas!
Long have I held the title of Regent Lord, all the while wondering if I was truly suited to lead my people.
Ej, to Kael'thasa akurat ja ci mogę pokazać, gdzie on siedzi nawet.
I would ask the last liege of Silvermoon if he regrets the choices he made. A chance to mend old wounds, and perhaps feel that the torch has truly been passed.
A feeling I understand all too well.
Ktoś ma chrapkę na tron Silvermooński chyba.
I pray your conversation brings you the peace you seek, my friend.
Okej, dobra. Spoko, spoko, spoko. I jest jeszcze ostatnia.
What news do you bring?
I refuse to believe that your fallen warchief. Patrzcie, on mówi do mnie jako hordziaka. Feels even the slightest remorse for her crimes. When will she answer za to, że zabiła mu syna? I on glower, o, dobre! You have much to answer for as well. Gen me to mówi, czajcie? On mnie jeszcze w ogóle chce tutaj, kurde, mi sprzedać bitch slapa.
Trust your instincts. I can't tell you how relieved I am to see you safe, my king.
Jezu, myślałem, że to mówi do mnie.
Even after reading Jaina's reports, I can scarcely imagine the horrors you endured.
There were times I thought I would never escape the jailer's control.
Anduin siedział i musiał Torghast grindować.
The things he made me do.
Those actions were not your fault. You cannot blame yourself.
A było coś więcej niż to, co widzieliśmy?
I should have been stronger.
Anduin Wrynn, you are the strongest man I know.
No, ma niezłe bary, to widać.
And when you return to Stormwind, the whole kingdom will tell you the same.
I can't go back, Genn.
Patrzcie na te bary. Jakie on ma wielkie. Ej, nie ma już takich wielkich jak ten.
Not yet.
But the people need.
Skurczyły mu się.
Turalyon will keep the Alliance safe in my absence.
<laughs> Turalyon jest!
And I know you watch over everyone we care about.
Ale to patrzcie. Anduin faktycznie z nami nie wraca.
Old Wolf.
Take whatever time you need. And when you're ready, please, come home.
Anduin z nami nie wraca. A. Okej, to jest ciekawe. I jest to wbrew temu, co mi się wydawało, że się stanie. Myślałem, że Anduin z nami wróci i tam właśnie będzie tam ciągnięty wątek z Turalionem. Okej. Dobra, wydaje mi się, że Anduin będzie włożony do tej samej zamrażarki co Sylvanas. W takim razie. Okej, ale patrzcie, nawet wspomnieli, nie? O Turalionie, że tam ten. Kurde, no to nie może być przypadek, no. Aj, cholera, oni znowu to robią, oni znowu tak hintują. <laughs> Czekajcie, że to muszę jeszcze raz przeczytać. The strongest man I know, but the people need. Turalyon will keep the alliance safe in my absence. Aha, tak, mhm. Nie, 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 ja ci, Anduin, mówię, co tam, to nie jest tak, jak ci się wydaje. <laughs> 19 dni, kurde. Jeszcze chwilę i się dowiemy, no. Ale naprawdę, i co, i to już wszystko? <laughs> Czy znowu coś przegapiłem? Wydaje mi się, że to już chyba musi być wszystko. Ale fajne, naprawdę fajne były te dialogi. I w ogóle dużo ich dali, Jesus. Chyba jeszcze w życiu, chyba jeszcze nigdy nie dali tyle tych stay a while and listen dialogów. Aż tak, kurde, aż tak się człowiek zastanawia, czy nie lepiej byłoby z tego jakieś cutscenki zrobić coś. Ale spoko, fajnie, fajnie, fajnie.